Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Następny temat do ochrony OnePlusa siedem Pro, mocolo U V, czyli mocolo nie U V, mocolo klejone po full glue nie sprawdziło się, więc następny temat. Szkło pięć D Panda Glass, dzięki Kubo za podesłanie. Zobaczmy sobie, co to za szkiełko. Zapakowane na taki blister bardziej, więc może tutaj to w ogóle na bok, bo to może być zapakowanie inaczej. Co to za szkiełko? Szkiełko klejone klasycznie, z tego co widzę, po wodzie, czyli jest u góry czarny pasek, jest na dole większy czarny pasek, tutaj jest część przezroczysta, ale też widzę, że jest warstwa klejowa na końcu, więc zobaczymy, co to potrafi. Oczywiście zapakowane w ten blister i taki kawałek czegoś, co przypomina styropianik. Może coś w tym stylu. Jest oczywiście zestaw montażowy, zobaczmy, co w zestawie. Myślę, że to co zwykle, ale zaraz zobaczymy. O, świetnie, duży dust sticker, to lubię. O, nawet dwie szmateczki na, na mokro, spoko, nawet więcej niż potrzeba. Jedna na sucho. No dobra, lecimy. Po raz kolejny myślę, że spokojnie możecie użyć znowu oryginalnego etui od OnePlusa, gdyż te szkło, powiem Wam, że tutaj sobie fajnie wymyślili, bo praktycznie idealnie do niego pasuje. Jest bardzo mała tolerancja po boczkach, znaczy się, jak to nazwać, może nie tolerancja, różnica, góra, dół prawie idealnie, więc jeżeli sobie je położycie, powinno ono bardzo fajnie siąść właśnie na tym za pomocą montaż przy pomocy tego etui, więc raczej się nie pomylicie zbytnio z krzywizną. Dobra, zobaczmy, jak to się sprawdza. Najpierw sobie wstępnie tak jakichś paproszków oczyściłem ekran, więc klasyczne czyszczenie. Bierzemy najpierw część mokrą i jedziemy, czyścimy front ekranu na mokro. Tym razem o, bardzo dobry, duży pad. To mi się podoba, nawet dobrze nasączony, więc oczyszczamy w szczególności też rogi i wszędzie tutaj pod spodem, nawet troszeczkę pod etui, gdyż trzeba powiedzieć, że etui, czy może nie etui, szkło prawie że dochodzi nam do końca. Powinniście wyłączyć telefon, ale ja tego nie robię. Często lubię sobie popatrzeć, czy szkło dobrze siada, jeżeli chodzi o kwestię tematu zakrywania ekranu. No więc na mokro pojechaliśmy, no to jedziemy teraz na sucho. No, chyba najlepiej w jedną stronę wycieramy wilgoć, która była w mokrej szmatce, a przy okazji zbieramy wszystko, co mogło być, jakieś paproszki i tym podobne rzeczy. Powiem Wam, że już jest ładnie. Jak już jest ładnie, to jeszcze bierzemy oczywiście dużego dust stickera. Myślę, że najlepiej ten wielki, właśnie ja je lubię, bo przejeżdżacie sobie całym takim, otóż to, dużym kawałkiem taśmy i macie dzięki temu bardzo ładnie Ekran oczyszczony z wszelkich paprochów, żeby Wam się nie odpalało od razu rozblokowywanie, no to po prostu zbyt szybko dwa razy nie dotykajcie ekranu, gdyż podwójne właśnie jego tapnięcie powoduje rozblokowanie, w moim przypadku użycie odblokowania za pomocą twarzy, no i wtedy od razu mi się wysuwa kamera. No więc jeżeli mamy już odpaproszone, także tak sobie powiedzmy odklejamy folijkę i cóż, szkiełko na ekran. Ono nie ma już żadnego wycięcia, tak jak poprzednie mocolo, tylko po prostu musimy je w miarę sobie ułożyć na ekranie. Właśnie, żeby to ułożyć ładnie, czasami trzeba je troszeczkę przesunąć, żeby mniej więcej taka sama była odległość po prawej, po lewej. Czy tak się dzieje? Zaraz sobie zobaczymy. Następnie wygląda, że jest dobrze. Jak jest dobrze, to powinniśmy wyjąć telefon z etui. Może żeby nam się kamera nie odkrywała. I docisnąć po rogach. No już widzę, że e, jakieś w ogóle kawałki brzydactw z opakowania pozostają, białe jakieś, ale już widzę, że szkło jest klasycznie robione, czyli efekty benzynkowe nie powinny występować, ale gdzieś tam coś mi się rzuciło w oko przed chwilą, więc ta benzynka, pytanie, czy ona zniknie, czy nie, to się okaże. Szkło oczywiście trochę zabiera Wam ekranu, w szczególności na dole. U góry może też minimalnie, może trochę irytować ta warstwa klejowa po boku, która jest przezroczysta. Ją oczywiście widzicie w postaci takiego tutaj paska, ale trzeba przyznać, że w tym, w tej opcji, jak dobrze to dociśniemy, no to ten pasek ładnie w miarę to wygląda. Dociśnijmy go sobie z drugiej porządnie i od dołu, i od góry, i mamy teoretycznie szkło zamontowane. Dobra, pierwszy temat, oczywiście kwestia dotyku. Już oczywiście widzicie, no jest mała wada, po prostu widać tutaj te kreski po bokach, no to to jest, to mi się średnio podoba, ale dotyk, dotyk trzeba przyznać, że w miarę rozsądnie chodzi. Widzę, że wszystko mi tutaj łapie, czuję pod palcem. No to przynajmniej pod kwestią, pod, odnośnie dotyku jest spoko. Jak z tematem, a żebyśmy może... Czytnik też działa. O, teraz nie zadziała, ale on czasami, bardzo rzadko ma jakiś taki ten... Trzeba po prostu mocniej przycisnąć, więc pod względem czytnika myślę, że jest spoko. Oczywiście czerń nie jest czarna, tylko trochę szara. To już jest norma w przypadku tego typu szkieł. Jeżeli nie macie szkła klejonego full glue, no to niestety jesteśmy na to skazani. No oczywiście szkło wymaga trochę jeszcze podociskania po tych warstwach, gdzie kleiłem, ale plus wstępnie jest taki, że nie szczela, czyli znaczy się, że w miarę się trzyma, chociaż te boczki No to będziemy dociskać jeszcze trochę i się okaże, czy one są spoko, bo coś ten jeden róg tutaj i ten u góry lekko odpuszcza, ale to trzeba dłużej poużywać, posprawdzać, potestować. O, o, może coś nie zawsze mi chce zadziałać. Widzę, że czytnik. Zobaczmy sobie jeszcze oczywiście kolorki, jak wyglądają, jeżeli chodzi o kolorystykę. No jest troszeczkę minimalnie może widać różnicę w tego typu szkłach zawsze, jeżeli chodzi o kolory. Trochę zawsze efekt jest taki, że no ten w szczególności czerń, odbicie światła powoduje to, że no niestety jest na szaro, a nie tak jakbym chciał. Kropeczek zbytnio nie widać, no może poza pod słońcem. Benzynka bez szału. No cóż, popróbujemy. Tańsza alternatywa. Zobaczymy, jak się sprawdza. Więc tyle odnośnie szkła Panda pięć D Glass. Ja je trochę posprawdzam, zobaczymy, może się sprawdzi. Ale oczywiście jeszcze inne w kolejce, mocolo U V, Dom Glass jak tylko dojedzie. Więc jest T-Max też dla OnePlusa, więc będzie to sprawdzać. Więc na razie Panda pięć D Glass. No i testujemy. Tyle, tyle z mojej strony. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć? Piszcie w komentarzach, gdzie dorwać linki na dole. Na dole również linki do moich społeczności, profil na Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. No i cóż, na dzisiaj tyle. Mocolo pięć D Glass, OnePlus siedem Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!